Ale czemu nie możesz zejść mi z drogi i puścić mnie jako drugiego?
Bo wychodzisz pierwszy, tak jak na to, bo tak, ale co to jest trzy minuty, stary?
Ale czemu? Czemu ci zależy?
Trzy minuty wychodzisz.
Ale jakie trzy minuty? Jak się wychodzi, to wychodzi się dłużej.
Ja też, ja też będę, ja też będę miał blokadę, jakby cię to interesowało.
Ale, ale chuj w tą blokadę, słuchaj, ja robiłem wiele blokad na, na łokcie czy na stawy, na, na to blokadę nie można zajebać.
To wychodzisz pierwszy i proste.
Taki z ciebie kolega, no na moje słaby w chuj numer, nie? Ogólnie słaby chuj, ja, słuchaj, ja jako kolega bym ci zszedł z drogi i bym cię puścił jako drugiego, bo mi to nie robi. Nie muszę swojego ego, że wychodzę jako drugi, jako większa gwiazda, nie muszę, mam to w chuju.
Dlatego, dlatego ci tłumaczę, to jest trzy minuty, nic ci się nie stanie, wychodzisz pierwszy i tyle.
Spoko, czyli chcesz po prostu swoje ego na, y, przy, y, zrobić wyżej, że jesteś lepszy, tak? I wychodzisz jako drugi.
Ja, ja tu w ogóle nie mówię o ego, mówię o jakichś takich zasadach. Trzy minuty cię nie zbawi i to jest...
Ale czemu nie, czemu nie możesz być pierwszy? Powód.
Bo nie, bo wychodzisz pierwszy, bo tak, tak jest, jak ja walczyłem z Adamkiem czy z kimś, wychodziłem pierwszy i ty, i ty wychodzisz pierwszy i po prostu, proste.
Ale co to za różnica?
No jest różnica, już ci tłumaczę, taka właśnie, że wychodzisz pierwszy i tak było od początku ustalane.
Jaka? Jaka? Ale jaka jest różnica?
No ale Artur, ale, ale jaki jest powód? Dlatego, że ty jesteś tą